Jeżeli masz ponad 40 lat i myślisz, że ZUS zapewni Ci spokojną emeryturę, która zbliża się już tutaj wielkimi krokami, na której będziesz mógł spokojnie żyć i podróżować, albo spędzać inaczej czas tak jak lubisz, to mam dla Ciebie bardzo złą wiadomość. Jest to praktycznie niewykonalne. Ja tu nie chcę Cię straszyć, ale chcę Ci pokazać, dlaczego tak jest i także chcę Ci wskazać pewne rozwiązanie, które pomoże Ci przejść na emeryturę i żyć na niej tak, jak będziesz tego chciał. Zanim jednak to zrobię, pozwól, że się na początku przedstawię. Nazywam się Robert Smug. Na co dzień zajmuję się inwestowaniem moją autorską strategią Market Trend Follower. Jestem także licencjonowanym doradcą inwestycyjnym wpisanym na listę Komisji Nadzoru Finansowego pod numerem 740. I w tym wideo nie chcę Cię straszyć, ale chcę Ci właśnie pokazać, co możesz zrobić, aby to Twoje życie było super, tak jak właśnie o tym myślisz czy marzysz. Zanim jednak tutaj przejdę do konkretów, dwie bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, odwiedź stronę naszego partnera, czyli firmy inwestycyjnej XTB. XTB to jest największy polski broker, któremu na całym świecie zaufało już ponad 2 miliony klientów. Jest to firma inwestycyjna, która oferuje dostęp do najróżniejszych instrumentów, do najróżniejszych rozwiązań inwestycyjnych. Oferuje wiele różnych kont dla wielu różnych osób z różnymi potrzebami. Sam też korzystam z jej rozwiązań, także mam tam konto inwestycyjne, nawet mam dwa, jedno prywatne, drugie na moją firmę, także warto to zrobić i warto korzystać z jej usług. Link do tej strony tej firmy znajdziesz tutaj w opisie tego filmu, także serdecznie zachęcam Cię, żebyś odwiedził. I także jedna bardzo, a to ważna bardzo rzecz, nie zapomnij o subskrypcji tego kanału, bo jeżeli zwłaszcza jak zaczynasz, albo już inwestujesz i nie jesteś zadowolony ze swoich wyników, no to tutaj pojawia się bardzo dużo ciekawych wideo z wiedzą, nigdzie indziej niedostępną, którą możesz wykorzystać od zaraz. A teraz już bierzemy się za ten temat, czyli tego właśnie, jak na emeryturze żyć tak, jak byśmy tego chcieli. No zacznijmy od tego tematu. Dlaczego ZUS nie uratuje Twojej emerytury albo nie uratuje Cię na emeryturze? Pierwsza bardzo ważna rzecz. Ostatnie symulacje pokazują, że przechodząc na emeryturę, prawdopodobnie będziesz otrzymywał około 1/3 Twoich aktualnych dochodów. Sprawdź sobie teraz, jeżeli nie masz w tej chwili żadnych istotnych oszczędności, jaka to jest kwota, jakie masz w tej chwili wydatki i na co Ci to starczy. No jak pewnie sam szybko policzysz, nie będzie to duża kwota i tak naprawdę będziesz musiał się ograniczać. Druga bardzo ważna rzecz, z której też możesz sobie nie zdawać sprawy, no ale jeżeli w tej chwili głównie tylko inwestujesz Poprzez to, że masz pieniądze na lokatach, jest to najbezpieczniejsza forma oszczędzania. Okej, nie wiąże się z żadnym ryzykiem. Jedynym ryzykiem to jest po prostu sytuacja, kiedy bank upadnie i twoja kwota oszczędności przewyższa minimalną kwotę, jaką gwarantuje państwo, no to po prostu ty na tej lokacie zarabiasz grosze. Niestety tutaj najbliższe lata, te prognozy, jeżeli chodzi o stopy procentowe, są takie, że one będą spadały. One będą coraz niższe. W tej chwili oficjalna stopa już wynosi około 3%, także lokaty będą jeszcze niżej oprocentowane. Realna inflacja jest wyższa. Niestety, ta oficjalnie podawana to nie jest realna inflacja. To jest inflacja, która jest brana na podstawie średnich cen różnych tutaj przedmiotów, różnych tutaj artykułów i ta średnia cena z reguły jest dużo niższa niż na przykład ceny takie, jakie ty na co dzień tutaj gdzieś musisz płacić, koszty, jakie musisz ponosić. Także te dwa czynniki powodują, że po pierwsze, no niewesoło się sytuacja zapowiada. Tak? Nie musisz mi wierzyć, możesz to sprawdzić, możesz popytać wśród swoich znajomych, którzy mają rodziców, którzy już są na emeryturze, albo którzy może już są w ogóle na emeryturze i sam się dowiedzieć, w jaki sposób, czy ile ich wynoszą dochody z tego, ile mieli w stosunku do tego, jak pracowali na etacie. Oczywiście zawsze możesz pracować dalej po przejściu na emeryturę. Mi się to na przykład nie uśmiecha, żebym dalej pracował. Na emeryturze ja chcę robić to, co lubię. Spędzać chcę czas tak, jak lubię. Ja w tej chwili na przykład planuję 2-3 miesiące gdzieś tam na południu Europy, w okresie, kiedy mamy zimę w Polsce, śnieg, minus 10-15 stopni, południe Europy około 15 stopni, czasami deszczowo, ale przez większość dni słonecznie. Takie coś mi się uśmiecha, uwielbiam aktywnie spędzać czas i tak chciałbym to jak najdłużej robić, a wiem, że emerytura mi raczej tego nie zapewni. Zatem, jakie może być tutaj rozwiązanie do tej sytuacji? Ja mam dla Ciebie takie do rozważenia. To nie jest coś, co musisz robić albo co masz robić, ale chcę Ci tutaj pokazać, jaka jest alternatywa tego, w jaki sposób zapewnić sobie faktycznie tą lepszą emeryturę. Jak zawalczyć o tą emeryturę, żeby faktycznie żyć tak, jak chcesz. Spójrz na pewnego rodzaju tutaj rozwiązanie, które ja u siebie wdrożyłem. To jest moja strona internetowa. Możesz sobie wpisać, albo tutaj link do niej znajdziesz pod spodem, robertsmug.pl. Ja stworzyłem sobie taki portfel emerytalny, gdzie inwestuję pieniądze, jakie sobie postanowiłem, że przeznaczę na emeryturę, ale do czasu, jak na tą emeryturę przejdę, ma ten portfel urosnąć do naprawdę dużej sumy. I naprawdę mówię, że to ma być duża suma i to nie jest jakaś taka tradycyjna, spokojna forma oszczędzania, jest to forma, nie będę ukrywał, dość taka agresywna, bo mi chodzi, żeby w jak najkrótszym czasie dojść do jak naprawdę dużej oszczędności. Jak to możemy sobie sprawdzić? Jak to w ogóle w tej chwili wygląda? Ja sam Ci powiem, w jaki sposób też możesz spróbować, żeby takie pieniądze jak ja mieć. Jak wejdziesz na moją stronę, tutaj kliknij sobie mój portfel. Tutaj jest opis tego portfela, to jest też przy okazji pewna usługa, którą oferuję, ale nie chcę tutaj się w tej chwili skupić na żadnej reklamie albo czegoś polecania. Generalnie to jest ten portfel, który sobie uruchomiłem. Wpłaciłem to na ten portfel pewną kwotę pieniędzy. Dokładnie jest to kwota, którą możesz sobie też tam sprawdzić. Tu też nie chcę, żebyście na tej kwocie specjalnie zakotwiczał, bo tu możesz wpłacić, jak chcesz, tak jak ja, inwestować dowolną kwotę. Zresztą też Ci pokażę za chwileczkę bardzo fajną symulację. Ja w tej chwili nie mam zamiaru wypłacania pieniędzy z tego konta. Ja to tak nazywam też potocznie moim kontem emerytalnym, bo te pieniądze będą mi tak tu długo rosły, dopóki ich nie będę potrzebował na emeryturze. I tą strategią, którą ja się tutaj posługuję, jest to strategia odpowiednia dla większości osób. Jak sobie spojrzysz, to możesz sobie sprawdzić symulację, co się stanie z moim kontem na przykład w kontekście kolejnych 10 lat. I co ciekawego tutaj jest, jak to możesz sprawdzić? Możesz tutaj na przykład kliknąć tutaj w te zweryfikowane wyniki. Stopa zwrotu za ostatnie 2 lata moja już wynosi około 200%, czyli chyba całkiem nieźle. Jak sobie tam klikniesz w to, to zobaczysz, że można tutaj sobie zobaczyć też, jak ta kwota, czy jak te pieniądze tutaj moje będą rosły, jeżeli dalej będę tak inwestował, jak inwestuję, do jakiej jestem w stanie dojść kwoty. No i tu bardzo ciekawa tutaj pokazuje się już symulacja. Moje konto prowadzę 2 lata już, także to nie są jakieś wyniki tutaj, bym powiedział, niemożliwe do osiągnięcia. Oczywiście nigdy nie mam gwarancji, że dalej będę takie wyniki osiągał w przyszłości, ale jeżeli dalej będę inwestował tak, jak inwestuję, czyli ściśle trzymał się mojej strategii, która jest dość prosta do implementacji. Dlaczego to zaraz chwileczkę Ci powiem, jak możesz się tego dowiedzieć. No to przez najbliższe 10 lat to moje konto z obecnej kwoty jest w stanie urosnąć do kwoty no nawet 5 milionów złotych. No 5 milionów na emeryturze to już jest chyba całkiem niezła kwota. Można naprawdę sobie pozwolić i na tutaj spokojne życie, i na zapewnienie sobie wielu atrakcji, wielu rozrywek, wyjazdów, czegokolwiek, cokolwiek się planuje. Pewnie będę mógł pomóc także moim dzieciom. Mam trójkę, także jak ktoś ma dzieci, to wiele kosztuje ich utrzymanie, a później pomoc. Także całkiem nieźle to wygląda. Także wygląda to super. I teraz tak, w jaki sposób ja to robię, tak? W jaki sposób ja inwestuję, że mam takie wyniki. Ja mam po prostu swoją strategię inwestycyjną. Pewnie może już ją znać, jeżeli mnie śledzisz. Jeżeli nie, to jeszcze raz serdecznie zachęcam do subskrypcji. Jeżeli chciałbyś poznać tą strategię i sam też spróbować, zobaczyć, tak, jak ona wygląda, w ogóle się o niej cokolwiek dowiedzieć, to masz dwa rozwiązania. Pierwszy to zapraszam Cię na mój bezpłatny webinar, tak, całkowicie bezpłatny webinar, gdzie właśnie pokazuję i omawiam, w jaki sposób ja osiągnąłem taką stopę zwrotu w ciągu 2 lat. To są te wyniki moje zweryfikowane. Zapisz się tutaj, jak się zapisać? No, wejdziesz na tą moją stronę albo pod filmem. Znajdziesz link do zapisu tutaj. Na mojej stronie zapisz się na webinar, pod filmem to jest pierwszy link. Teraz wyświetla Ci się taki krótki filmik, żebyś zobaczył, jak się zapisać. Ja to dokładnie Ci pokażę, tak, w jaki sposób ja taką stopę zwrotu osiągam. Jak jeszcze nie byłeś, to serdecznie zapraszam. Jak już byłeś, no to przyjdź jeszcze raz, tak? Jak nie masz wyników, nie jesteś zadowolony, jeszcze nie inwestujesz, to musisz się pojawić na tym, żeby zobaczyć, jak to robić, żeby chociaż spróbować, tak? Tylko przegrywają ci, co nie próbują, tak? Ci, co próbują, to nie przegrywają, bo jest bardzo duża szansa, że też im się powiedzie. Jeżeli się uczą od kogoś, kto sam potrafi inwestować i zarabiać i pokazuje te wyniki, tak? Bo jest wiele osób w internecie, którzy różne rzeczy opowiadają. Ile to już nie zarobili, ale nie pokazują wyników. Ja pokazuję wyniki zweryfikowane. I druga taka opcja, jak możesz się zapoznać z tym, no to jest po prostu tutaj, jak klikniesz właśnie w ten mój portfel, to, czyli ta strona, którą tu Ci pokazywałem przed chwileczką, to tu jest opisana usługa, gdzie możesz ten portfel sobie śledzić, tutaj się z nią zapoznać. Ale zanim jeszcze tutaj jeszcze coś powiem, chcę, żebyś sam sobie też zobaczył, tak? Do jakiej kwoty ty możesz dojść. Bo ktoś teraz powie, ok, ale nie mam takich pieniędzy jak ty, mam zdecydowanie mniejszą kwotę pieniędzy. No, załóżmy, jesteś kimś, kto w tej chwili dysponuje kwotą około 5000 zł. To może być mniej, to może być więcej. Słuchaj, to są parametry tej mojej strategii. Ja w tej strategii, nie będę ukrywał, stosuję też zasadę procenta składanego, tak? Czyli coś, co powoduje, że my możemy, zaczynając z małej kwoty, dojść do naprawdę dużych pieniędzy. To też tutaj pokazuje ten symulator, tutaj, ten, który tutaj Ci pokazywałem, czy to zdjęcie z tego symulatora, który tutaj jest na tej stronie, gdzie możesz sprawdzić te moje wyniki. I żeby Ci pokazać, tak, to są parametry tej mojej strategii. Nie będę teraz ich tłumaczył, co to znaczy, ale tylko chcę Ci pokazać bardzo prostą rzecz. Ja nawet w tej chwili, inwestując tą moją strategią i dzisiaj zaczynając od kwoty 5000 zł, przy ryzyku na pozycję, ja wiem, że tego możesz jeszcze nie rozumieć, na webinarze to dokładnie tłumaczę, Wykonując tylko 400 transakcji, jestem w stanie według tego symulatora po tych 400 transakcjach mieć z kwoty 5000 zł no, kwotę gdzieś tam naprawdę o olbrzymiej wartości. To się mniej więcej pokrywa z tym symulatorem, który jest tam. I to powiedziałbym, że jest naprawdę realna kwota. Jedna rzecz, ja nie wiem, ile czasu mi zajmie tutaj, żeby być też szczerym, ile mi zajmie przeprowadzenie tych moich 400 transakcji, tak? Czy to będzie 5 lat, czy to będzie, nie wiem, 10 lat, tak? Natomiast i tak uważam, że to jest gra warta świeczki, bo tak, jeżeli mam żyć, tak, czy mieć wizję życia za 1/3 mojego uposażenia, tak, osobiście się przyznam, że w ogóle w tej chwili nie liczę na ZUS, nawet na jakieś marne grosze, to ja wolę w tej chwili, czyli wolałbym zaryzykować, tak, no i zacząć, tak, inwestować z myślą, że nawet jak w tej chwili zacznę od małej kwoty, naprawdę takiej małej, na którą mnie stać, żeby zainwestować. W ogóle powinniśmy inwestować tylko te pieniądze, na które nie boimy się stracić. Tak, także jak się w ogóle się boisz stracić, to inwestowanie nie jest dla ciebie. Jeżeli się nie boisz, tak, spróbować, nauczyć się czegoś, co działa, albo śledzić mój portfel, to uważam, że warto spróbować, bo wizja takiej kwoty na koncie na emeryturze dla mnie jest o wiele bardziej motywująca, zwłaszcza, tak, zwłaszcza, że ta tutaj moja kwota cały czas dokładnie zmierza w tym kierunku, no niż właśnie taka wizja, jaką tutaj Ci przedstawiłem. Co jeszcze raz mówię, to nie jest straszenie, tak? To nie jest straszenie, to jest bardziej zwrócenie uwagi Tobie na to, co może się stać z bardzo dużym prawdopodobieństwem. Ok, napisz mi tutaj pod filmem, co myślisz, tak, o całym naszym systemie, tak, czy w ogóle o tym myślałeś, czy w ogóle ignorujesz mnie i uważasz, że to nie ma sensu i przesadzam, albo po prostu dlatego ignorujesz, że ci wystarczy takie niskie uposażenie, albo może do ciebie to przemawia i chcesz spróbować, tak, jak to zrobić, żeby dojść do takich wyników. W tym filmie to było wszystko. To jest film taki typowo na przemyślenie. W następnych filmach też będzie dużo konkretniej, merytorycznej wiedzy na temat inwestowania, pomysłu, jakie mam na ciekawe pozycje. Nie zapomnij o subskrypcji, nie zapomnij o odwiedzeniu strony naszego partnera, czyli brokera XTB. No i co? No i do zobaczenia w następnym wideo i na webinarze, jeżeli jeszcze na nim nie byłeś. Pozdrawiam i do usłyszenia, Robert.